blum hurting blum gutter blum z moją dziewczyną i widzę w jej oczach odbicie płomieni. To się bardziej niż diament zmieni, to się bardziej niż diament ceni, a ten wieczór w blasku księżyca spędziliśmy przecież na ziemi, czyli na dircie. I chyba Nubek muszę przyznać, tobie racja, co dadzą ci diamenty, gdy nie masz komu ich dać. Zaczynam rozumieć, zaczynam doceniać bardziej. Jednak polubiłem tego dirta Co? Czekaj, czyli może zrobimy twój domek cały z dirta? E, nie, nie, ja nie polubiłem go aż tak bardzo A, to może zamienimy coś innego? E, co takiego? O, może tego pieska? Nie, to mój piesek pimpek, nie! DIRTA